Technologia mająca wspomagać trening sportowy staje się coraz bardziej dostępna nie tylko dla zawodowców i profesjonalistów, ale również dla ambitnych amatorów, którzy chcą poprawiać swoje wyniki. Do jednych z takich technologii należy hipoksja przerywana, inaczej mówiąc generatory do sztucznej hipoksji. Czy warto pochylać się nad tym tematem? Jeśli tak, to jakie są efekty zastosowania hipoksji w treningu sportowym i jak ją stosować, aby osiągać właśnie te maksymalne efekty? Tego dowiecie się z tego materiału. Moja historia z hipoksją przerywaną zaczęła się w tym roku, kiedy zacząłem testować właśnie taki generator do sztucznej hipoksji w moim treningu sportowym. Podyktowane było to myślą, iż nie zaszkodzi dodać takiego bodźca, szczególnie że planowaliśmy obóz na wysokości na Teneryfie oraz kilka startów w tym roku rzeczywiście przebiega na wysokościach wyżej niż 2000 metrów nad poziomem morza. W związku z tym po konsultacji z trenerem stopniowo rozpoczęliśmy wdrażanie hipoksji do naszego treningu. W tym materiale nie będę tyle skupiał się na sposobie działania samego sprzętu, nie będę tłumaczył Wam wszystkich zawiłości związanych z rodzajami treningu hipoksyjnego. Powiem Wam tylko te informacje, które są związane z bezpośrednimi efektami chociażby zastosowania hipoksji właśnie w treningu, czego możecie się spodziewać i jak trenować. O wszystkich technikaliach oczywiście możecie dowiedzieć się ze strony producentów, więc przechodzimy do tematu. Hipoksja, która generowana jest przez ten sprzęt, nazywana jest tak zwaną hipoksją normobaryczną, a więc przy takim samym ciśnieniu atmosferycznym dochodzi do zmniejszenia ilości tlenu, które podaje nam maska, którą zakładamy na twarz. W efekcie generowany jest efekt hipoksyjny, a więc trening w zmniejszonej dostępności do tlenu, który zasadniczo ma jedną ważną funkcję. Mamy w ten sposób stymulować nasz organizm do wydzielania większej ilości krwinek czerwonych, zwiększenia ilości osocza oraz ogólnej poprawy tolerancji na wysokość, co później ma przekładać się na lepsze zdolności transportu tlenu do tkanek, a w efekcie na poprawę wyników sportowych. Hipoksja przerywana oczywiście różni się od tej hipoksji ciągłej, którą stosujemy właśnie w trakcie takiego treningu prawdziwego, wysokogórskiego. I tu na samym początku od razu zaznaczyć muszę, że nie jest to to samo. Nie jest tym samym przebywanie w warunkach hipoksji prawdziwej, hipoksji takiej wysokogórskiej, naturalnej, a hipoksji przerywanej. Oczywiście ta pierwsza, ta hipoksja naturalna będzie miała znacznie lepsze efekty, natomiast jesteśmy w stanie realnie skorzystać z efektów takiej hipoksji przerywanej, szczególnie jeśli nie mamy dostępu do wysokich gór.
Podam to na swoim przykładzie. Zacząłem wdrażać hipoksję na początku stycznia tego roku. W marcu wylatywałem na Teneryfę, stąd też mieliśmy pełne 2 miesiące na przetestowanie efektów hipoksji oraz rozpoznanie, czy pomogła nam ona na przykład w dostosowaniu się do późniejszej wysokości. Przed zastosowaniem hipoksji wykonałem badania oraz po zakończeniu hipoksji zastosowałem również badania, aby sprawdzić, czy mój poziom chociażby hemoglobiny, czy też krwinek czerwonych podniósł się w wyniku stosowania tego treningu. Oczywiście stosowałem progresywnie zwiększającą się też intensywność w tym czasie, ponieważ czekały mnie następne starty. Natomiast pierwszą rzeczą, którą mogę podzielić się z Wami odnośnie efektów hipoksji, które zauważyłem. Efekt fizjologiczny, czyli efekt ten związany z podwyższeniem parametrów krwi, był u mnie dosyć znaczący. Muszę tylko zaznaczyć, że jednocześnie byłem również w trakcie leczenia na Helicobacter i SIBO, stąd też moja wchłanialność żelaza mogła znacznie wzrosnąć w tym czasie. Niemniej jednak, zmagając się z obniżonym nieco poziomem krwinek czerwonych przed zastosowaniem hipoksji, który wynosił 4,5, po zakończeniu stosowania hipoksji wynosił on 4,9, więc była to poprawa o około 10%. Hemoglobina wzrosła mi z 14,8 na 15,3. I to był ten efekt fizjologiczny. Co było natomiast takim efektem, który zacząłem zauważać dosyć szybko, bo już po około 6 do 8 takich sesji. Moje oddychanie stało się w trakcie wysiłku znacznie łatwiejsze i odczuwałem to nie tylko jako efekt samej hipoksji, ale również jako efekt maski, którą miałem założoną. Ta maska oczywiście zmienia sposób, w jaki wymienia się to powietrze. Oczywiście nie jest to aż tak komfortowe jak w przypadku właśnie takiego codziennego funkcjonowania, czy też treningu w normalnej wysokości w naturze, ponieważ maska daje jednak pewien opór dla przepływającego powietrza, co z kolei może stanowić dodatkowy trening mięśni oddechowych. Da się rozwiązać tę niedogodność poprzez modyfikację maski, którą ja też poczyniłem, natomiast nadal jest to jednak zamknięta tuba dookoła naszej głowy, która później może generować właśnie też to dostosowanie, czyli pozytywne dostosowanie związane z pracą mięśni oddechowych. To był drugi efekt, który zauważyłem. Trzeci efekt, który zauważyłem po zastosowaniu hipoksji, w momencie, w którym jechałem na wysokość i jechałem na Teneryfę po raz trzeci już z rzędu, zauważyłem, że znacznie prościej przyszło mi zaadaptować się do tej wysokości na pierwszych jednostkach treningowych. Do tej pory, przyjeżdżając tam, miałem wrażenie, że moje tętno bardzo szybko rośnie, tempo oddychania jest znacznie szybsze, a dodatkowo, że męczę się znacznie bardziej na tych samych prędkościach, które osiągałbym tutaj na poziomie morza. Tym razem jednak nie odczuwałem tego efektu i bardzo szybko odczułem wejście na te normalne, prawidłowe obroty. Moje tętno nie podniosło się, poziom wysiłku odczuwalny był taki sam i również częstotliwość oddechów oraz odczucie tego wysiłku oddechowego również uległo znacznej poprawie.
To były takie trzy główne efekty, które ja zauważyłem i które myślę, że może zauważyć każdy z Was. Do tego, kiedy widziałbym użycie takiej hipoksji, przejdę później, po tym jak opowiem, jak zastosować i jak włączyć sobie taką hipoksję do treningu, też na moim przykładzie. Pragnę Wam tylko powiedzieć, że ten odcinek powstaje we współpracy z hypoxy.pl, z partnerem, który dostarczył mi ten sprzęt. Nie bójcie się jednak, wszystkie informacje, które tutaj podam, są rzetelne, oparte na moich doświadczeniach, a także na badaniach naukowych na temat hipoksji przerywanej. Także dostajecie rzetelną opinię na temat sensowności oraz ewentualnych negatywnych efektów, czy też braku efektów, które możecie spodziewać się po zastosowaniu takiej hipoksji. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób warto taką hipoksję stosować, przede wszystkim możemy tutaj wyróżnić dwa sposoby. Jeden jest to przebywanie ciągłe w hipoksji, czyli tak zwana metoda Live High, Train Low, w której przebywamy w namiocie hipoksyjnym, w którym taki generator zmniejsza dostępną zawartość tlenu. W takim namiocie przebywamy od 8 do 12 godzin dziennie, czasami można w nim spać, tak aby zwiększyć sobie ilość tej hipoksji. Można również zastosować hipoksję przerywaną, czyli tak zwaną intermittent hypoxia, w której kierujemy się metodą Train High, Live Low. Trenujemy z hipoksją na obniżonej zawartości tlenu, a żyjemy w warunkach normalnych. Ta metoda sprawdza się lepiej u większości osób, głównie ze względów logistycznych. Nie każdy z nas może pozwolić sobie na zastosowanie namiotu czy wsadzenie go do sypialni. Większość z nas natomiast mogłaby pozwolić sobie na to, aby przy bieżni mechanicznej bądź przy trenażerze korzystać właśnie z takiej hipoksji. I ja korzystałem z tego drugiego sposobu stymulacji, czyli z tej hipoksji przerywanej. Stosowałem hipoksję od 2 do 3 razy w tygodniu przez okres minimum 8 tygodni. Efekt, który zauważyłem, właśnie nastąpił po tym czasie, o tych efektach już Wam powiedziałem. Natomiast jakie jednostki wykonywałem w hipoksji? Początkowo wykonywałem jednostki dodatkowe, jednostki tlenowe, czyli takie rozjazdy spokojne na rowerze, czyli spokojne rozbiegania na bieżni mechanicznej. Drugie treningi bardzo często wykonywałem właśnie z tą hipoksją, kierując się zasadą też progresji. Zaczynałem od 1500 metrów, kończyłem na 2500 metrów nad poziomem morza. Później zastosowałem po około 2-3 tygodniach hipoksję w trakcie niektórych też bodźców takich akcentowych, w momencie biegów przerywanych na bieżni mechanicznej, w momencie pewnych akcentów na rowerze i w dłuższych rozjazdach na trenażerze, nawet do 3 godzin. Oczywiście, tak jak wspomniałem, trzeba się do tego dosyć mocno przyzwyczaić, natomiast z każdą kolejną sesją na pewno ta tolerancja rosła. Co zauważyłem na samym początku? Tempa w trakcie użycia hipoksji spadały względem tych, które normalnie uzyskiwałem na bieżni mechanicznej chociażby, o około 10-15 sekund na kilometr. Efekt ten, muszę też zaznaczyć, był znacznie większy, im wyższe było nachylenie. W późniejszym etapie hipoksję stosowałem również na takich drugich rozbieganiach w strefie drugiej, czyli w prędkościach około 3,30, 3,40, takich rozbieganiach na progu tlenowym. Zaznaczę, że może być Wam dosyć ciężko na samym początku używać tej hipoksji w trakcie akcentów ze względu na wspomniany przeze mnie ograniczony nieco przepływ powietrza oraz na to wrażenie, że jest nam nieco niewygodnie i to tempa jednak trochę spadają. Dlatego też zalecam, aby kierować się takim protokołem, w którym zaczynamy od bardzo spokojnych jednostek, stopniowo zwiększając tą wysokość i później dokładamy tą hipoksję również do takich akcentów. Jeśli chodzi o tą progresję wysokościową, to również zaczynamy tutaj od tej niższej wysokości, czyli zaczynamy od około 1500-1800 metrów nad poziomem morza, kierując się do tych wysokości wyższych, ale nie stosowałbym tutaj więcej niż 2600 metrów nad poziomem morza, ponieważ mamy bardzo mało dowodów na to, że taka hipoksja może w ogóle cokolwiek dobrego zmienić w organizmie. Kiedy warto zastosować taką hipoksję? Na pewno warto zrobić to w sezonie przygotowawczym, w sezonie bazowym, kiedy jesteśmy jeszcze przed startami. Ze względu na fakt, że samo przebywanie w hipoksji może nam utrudniać nieco regenerację i ta jednostka staje się bardziej obciążająca, okres taki startowy może być tutaj dosyć utrudniony. Zastosowanie hipoksji jednak w okresie startowym może mieć miejsce szczególnie w momencie, w którym przygotowujemy się do startów na wysokości. I takie starty na wysokości warto nawet kilkukrotnie przerobić sobie właśnie pod kątem takiej sztucznej hipoksji. Po co? Po to, aby przyzwyczaić się do tego odczucia zmniejszonej dostępności tlenu, które doświadczamy razem ze wzrostem tej wysokości, szczególnie jeśli większość waszego wyścigu będzie przebiegać powyżej 2000 metrów nad poziomem morza. I tutaj nawet takie jednorazowe użycie hipoksji może dać Wam dosyć dobre pojęcie na temat tego, jak będziecie czuli się na tej wysokości. Kiedy jednak zdecydowanie nie warto używać hipoksji? Wtedy, kiedy będziecie wiedzieli, że nie będziecie w stanie wykorzystywać jej regularnie, albo w momencie, w którym będziecie ją wykorzystywać bardzo, bardzo krótko. Nie polecam stosowania raz w tygodniu takich rozwiązań, z tego względu, że większość też protokołów opisanych w badaniach opisuje przynajmniej 16 sesji z częstotliwością 2-3 sesji w tygodniu na przestrzeni właśnie takich około 5-6 tygodni. Dlatego też, jeśli macie taką możliwość, wtedy zastosujcie hipoksję. Jeśli chcecie odczuć pewne efekty związane z dostosowaniem do wysokości bądź z przyzwyczajeniem, tak jak wspomniałem, do tych startów na wysokości, to w takim wypadku możecie oczywiście spróbować zastosować to jednorazowo. O efektach fizjologicznych możecie jednak w takim przypadku zapomnieć. Więc jeśli chcecie skorzystać z takiej hipoksji, minimum te 2-3 tygodnie, nawet powiedziałbym 3-4 tygodnie, powinniście je stosować 3-4 razy w tygodniu.
Jest to bardzo ważne, ponieważ dużo osób nie zgłasza efektów stosowania hipoksji, natomiast okazuje się, że stosowali ją nieco zbyt krótko. Dlatego też, jeśli to jest Waszym celem, aby przygotować się do jakichś startów na wysokości, bądź chcecie przygotować się do obozu wysokogórskiego, tutaj widziałbym bardzo duże zastosowanie takiej przerywanej hipoksji. Jeszcze dodatkowe zastosowanie jest takie, jeśli wracacie z obozu wysokogórskiego i chcecie przez chwilę podtrzymać tę adaptację, a będziecie wiedzieli, że zostajecie na poziomie morza, użycie hipoksji przerywanej da Wam też tutaj pewną przewagę i pewien efekt podtrzymujący. Kiedy natomiast nie warto używać takiej hipoksji? No tak jak wspomniałem, kiedy jesteście bezpośrednio zaraz przed samym startem i liczą się już prędkości, które osiągacie. Druga sprawa, jeśli stosujecie ją mniej niż 2-3 razy w tygodniu, również nie warto wtedy tego robić. I oczywiście jeśli większość startów czeka Was na samym poziomie morza i chcielibyście dostosować się tylko jednorazowo bądź stosować takie bodźce, wtedy również takiej hipoksji wprowadzać nie ma sensu. Warto rozważyć też w decyzji, czy potrzebujecie hipoksji ciągłej, która jest, od razu powiem, nieco bardziej skuteczna, czy też hipoksji przerywanej. Tutaj wszystko zależy od Waszych możliwości lokalowych. Istnieją możliwości wypożyczenia takiego sprzętu, istnieją możliwości wypożyczenia również namiotu hipoksyjnego, więc jeśli tylko macie możliwość tak zorganizowania swojej logistyki życia bądź spania w takim namiocie hipoksyjnym, można tego spróbować. Znaczna większość osób skorzysta z tego jednak znacznie lepiej właśnie w momencie, w którym będzie stosowała to w trakcie takiego treningu, czy to uzupełniającego, czy też treningu na bieżni mechanicznej lub też trenażerze. Warto, aby wspomnieć o tym, że oczywiście nie jest to sprzęt, który jest najbardziej mobilny, dlatego oczywiście nie wykorzystamy go w bardzo wielu warunkach, natomiast spokojnie jesteście go w stanie przewieźć na siłownię, spokojnie jesteście go w stanie ustawić w domu i przemieszczać go też po tym domu. Natomiast jest to raczej sprzęt, który powinien być użytkowany stacjonarnie. Podsumowując, czy ja sam polecam hipoksję? Po swoich efektach i po wiedzy, którą wyciągnąłem z badań, jak najbardziej. Natomiast trzeba jasno zdawać sobie z tego sprawę. Hipoksja sztuczna nie zastąpi hipoksji naturalnej i pod żadnym pozorem nie jest to to samo. Jeśli jesteście w stanie zaakceptować ten fakt i jeśli nie macie możliwości skorzystania z hipoksji naturalnej, wtedy jak najbardziej możecie użyć takiego aparatu. Należy go traktować jednak jako pewien dodatek do treningu. Absolutnie nie jest to magiczne narzędzie i pamiętajcie, wymaga przede wszystkim systematyczności. Jeśli spełnicie te warunki, o których powiedziałem wcześniej, wtedy jak najbardziej możecie przemyśleć zastosowanie tej hipoksji w treningu. A jeśli już stosowaliście, dajcie mi znać w komentarzu. Jeśli podobał się Wam ten odcinek, wyciągnęliście z niego coś ciekawego, oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. A jeśli będziecie chcieli wypróbować taką hipoksję, czy to w formie kupna aparatu, czy jego wypożyczenia, zapraszam Was na stronę hypoxy.pl, gdzie znajdziecie kompleksową obsługę w zakresie wypożyczenia, czy też kupna generatorów hipoksji. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.